Jest tak nagrałem.
Muszę sobie dokręcić ten, bo już tak mi lata hamulec, że zaraz się poluzuje za dużo. Trzeba trochę...
A ja bez tej zbroi, ty tam jak poleciałem, spadałem, to ta kierownica jakoś mi na bok tak spadła.
A, no z góry, jak przy...
No, no.
No widziałem, że tak rzuciło trochę.
No, tak na bok, na prawą stronę, mówię, jakbym tak szlifa zajebał, to bym miał całe ręce po...
A, no dobra, majster.
To prowadź pierwszy.
Pa, Kawasaki od kopa pali!
Co?
Mówię, Kawasaki od kopa pali. Ciekawe, czy teraz zapali. Kurwa, no jest lepiej! <laughs> Sąsiad po dwóch tygodniach nie jeżdżenia. Kurwa, majster, tak patrzę, że coś ci nie idzie. <laughs> Tak pa...
Co? Nie, trochę tam już miałem słabo i wiedziałem, że mi
E, ja to, ja to walę tu, co jeszcze nikt nie podjechał, tylko tamte choinki chujowe, ale może tam wskoczy ten motor.
No dobra.
Dobra, próbuję. Uhu. Kurwa, trzeba było przytrzymać ten gaz, już prawie było. A teraz weź stąd zjedź, kurde. Ja pierdzielę. Już tak blisko było. Sąsiad coś z formy wypadł.
Oj chuj, nie mogę jakoś tam, tak mi się jedzie ciężko, że...
Majster, to dlatego, że żeś trzy tygodnie nie jeździł.
No.
Kiedyś to Kawasaki na kole tu wjeżdżało. Kurwa, zjeżdżam tu, mniejsza skarpa. Dobra, chyba bez większych strat. Nie no, przerąbane jak się tu nie wiedzie. Uhu. Kurwa, ale F M F-a przytkało.
O kurwa, ciekawe czy ja tam wjadę. Kurwa, trzeba truje trzymać.
O!
Czy albo dwujo może.
Co?
Wjadę ja tam?
Jak ja wjechałem, to przyjedzie.
<laughs> Kurwa, sąsiad. Żeś kolejnę zrobi. <laughs> Kurde, ale sprzęgło to dostało. Dostałeś w oczy.
No.
Kurwa, ja to jakoś ominąłem tą choinkę, ale...
Ale nie w gałęzie, tylko piachem od ciebie jeszcze.
To za mną jechałeś bez gogli?
No.
O kurwa. Majster. Ej, ale ja to na tamtej będę skakał, nie na tej.
O, chciałem wjechać tędy.
Kurwa, to spróbuję tym sposobem, co i ty.
Dobra, bo ja tutaj będę stał, to trzeba hamować. O kur...
Luksus.
Ale mi się wbiło. Ej.
Kurwa, ej majster, ty to ci powiem szczerze, że, że jeździsz jakbyś nigdy motorem nie jeździł.
Hamulca nie trzymałem. Ty, no bo tak jest. Tak jest, majster.
Kurwa, ej, przygotowanie z dwa dziewiętnastego na kosiankę, realia.
No. Rzeczywistość. O kur... Jakoś
Kurwa, sąsiad, powiem ci, że...
kierownicę mi. Ty, ale hamulca nie trzyma. A.
Idę, spróbuję sobie...
Ale ona powinna być ten.
Ej, walimy którąś z tych ścian? Ket...
O!
<laughs> Nie no, to nie rzucaj motoru.
Ogon będzie połamany.
Kurde, ta ściana to spora była. Ty! Ej, ta ściana to spora jest! Uhu! O kurwa, sąsiad! Ty! Mordo! Problemy techniczne. Kurde, pod tego to się boję jechać, żeby mi nie przygniótł motoru. Może się nie obsypie.